Roman Jaremczuk wczoraj strzelił.
Lub Brixie.
Ja, Jaremczuk dojebał Majewskiemu przecież <laughs> cztery zero. Jo, już uderz po prowokacje będą, uderz, do lewej zejdź. Koło. Co? I ko, i ko...
Albo brat. Ale on młody, to nie wiem. Między nimi to pewnie jest...
Fifka Bronx.
Bramkarz pewnie. Jo, on wychodzi do chłopa się, i się zatrzymuje przed nim, nie? I na, i na kolano klęka.
Nie, ale to on już zrozumcie, że on się już nie, nie nauczy, nie będzie lepszy.
Albo...
A że gorzej być nie może, no to już...
Albo zamiast, kurwa, wiesz, wyjść do piłki, to on się do bramki cofa. O kurwa.
Ulala.
Sędzia na spokój, on się nie śpieszy. Pierwszy dobrze rozgrzewkowy, bo jeszcze widać, że nie w formie.
Ten co kurwa za buta gra? Nie balansa.
No kurwa, może nie stać go na buty do piłki, no to w New Balance'ach gra.
Tak, bo ja z nim wtedy grałem. To widziałem, że czwarty był na tym
Ale dobrze bije.
No. Jak oni stoją jak słupy, <laughs> to w nich musi napierdalać.
Mareczko asysta.
Znowu zostaw jaja na otrzeźwienie.
Ale oni po, ale on daje strzał i, i tak stoi, co normalnie, wiesz, piłkę do niego leci i on nie reaguje. Kurwa.
Ślisko.
A tylko słuchać żyska, żeby
No i dobrze, kurwa. Trzeba, nie?
Nie, bo przychodzą i robią gwiazdy z siebie, a później kurwa na boisku to jest klops. Co?
Trojanowski szóste kolejki.
A co, po co mi te szóstki kolejki, kurwa?
Kurwa, oddał.
dziesięć, sześćdziesiąt dziewięć.
Będzinka. Na bramce. O jest. Tylko daj Majdanowi trochę pograć, kurwa.
Oni jebią po nogach, kurwa.
Jak tam
Co?
Chłopy, ktoś mi tak...
telewizor było?
No tam Holder, wiesz co, on chyba o warninga, ale nie miał tego ostrzeżenia wcześniej, więc mógł pojebać. Więc mógł normalnie startować i by był powtórzony.
Drabik zawalił ich.
Powie, powie, że będzie na broń, że taktyki nie ma dzisiaj.
Co mi się tu pojawia? F C to na lewce, a Smajer, jo? Mam se skrót obejrzeć.
To było trzecia zmiana.
Słówka, a nie, fifka. Jak to wygląda?
trzy zero.
trzy zero Bactotech. Eee, no to.
Kurde, jeszcze mokre.
A pamiętaj, dziewięćdziesiątkę dziewiątkę mam ja, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł. <laughs>
Bierzemy ci zero dziewięć.
Ale dobrze wbiegł gość sobie do środka, w razie czego czerwona, nie? Ale jest. Cześć.
Tam środek.
Rafał, tu pojedynki o pulsa będą. Piętnoczko, szachista, ja.
Formę równo trzeba trzymać. Pamiętaj. Najważniejsze jest równa forma.
Jakie, podsum jakie podsumowanie, czyli...
No. Uważaj, żebyś tam wyzerka nie mieli.
My, my z M trzy dachem na pewno.
Ale Rafał mówię.
A. My jutro z M trzy...
No tam też.
Oldboysi jednak kumają czacze już ze sobą, nie?
Co?
Oldboysi są zgrani.
No, no.
Dobra, Rafciu, osiem minut. I mogę wtedy kamerować. Żartowałem.
sześć zero. Dobrze, że nie pięć, bo by wyglądało na walkover, nie?